W pewnym miasteczku miała się odbyć egzekucja pewnego mężczyzny. O 12, kiedy w dzwonnicy zabije dzwon, ten mężczyzna miał zostać powieszony. Dochodziła godzina 12, a dzwon nie bił. Wszyscy zaczęli się zastanawiać, co się dzieje. W pewnym momencie już zdenerwowani kaci, zdenerwowany burmistrz miasta kazali pójść na dzwonnicę i sprawdzić, czy oby na pewno dzwonnik nie zaspał. Kiedy podeszli na dzwonnicę, zauważyli, że dzwonnik skacze na sznurze i dzwoni dzwonami. Dzwon jednak nie wydawał głosu. Gdy spojrzeli w górę, zobaczyli, że do serca dzwonu wszczepiona jest pewna kobieta, już zmasakrowana od uderzeń w ściany dzwonu. Później okazało się, że była to matka skazańca, która chciała stłumić dzwon, aby nie zginął jej syn. Taką mamą jest Maryja. Płacze na całym świecie krwawymi łzami i robi wszystko, abyś ty nie zginął, abym ja nie zginęła, abyśmy nie zginęli. Chcę cię dzisiaj w tym filmiku oddać całkowicie Matce Bożej. Dlatego przejdź ze mną przez tą krótką modlitwę. Oddanie się Maryi rodzi tylko i wyłącznie pozytywne skutki. Nie bój się tego. Maryjo, proszę, abyś ukryła w swoim niepokalanym, najczystszym sercu każdą osobę, która to ogląda. Nie tylko ich, ale też ich rodziny, wszystkich ich przyjaciół, znajomych, każdą osobę, która im źle życzy. Maryjo, proszę Cię o Twoją nadprzyrodzoną, cudowną i niepowtarzalną opiekę nad każdym z tych, którzy to teraz oglądają. Proszę Cię, abyś spędziła cały dzień z osobą, która tego teraz słucha i aby w jej życiu objawiło się Królestwo Boże i potęga i panowanie Jezusa Chrystusa. Amen. Maryjo, proszę Cię, przez wzgląd na mękę Twojego ukochanego Syna, naszego Pana Jezusa Chrystusa, abyś teraz pozwoliła doświadczyć każdej osobie, która tego słucha, przeogromnej Twojej miłości.
I abyś uprosiła łaskę doświadczenia namacalnego, realnego miłości Ojca. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Ona Cię bardzo kocha. Oddaj jej swoje życie. Nie pożałujesz.